Czy wiedzieliście o tym, że ananas zawiera bromelinę, bardzo cenny enzym regulujący przemianę materii i odpowiedzialny m.in. za trawienie białka? Zawarta w ananasie witamina C rozpuszcza tłuszcze i zwalcza wolne rodniki, dlatego ananas świetnie sprawdza się w odchudzaniu. Ponadto zawiera też witaminy z grupy B, które poprawiają wydolność organizmu. Oprócz tego odbudowuje kolagen, regeneruje komórki, łagodzi skutki opalania, wybiela przebarwienia skóry, likwiduje również piegi, działa przeciwzapalnie, likwiduje też obrzęki. Można ananas stosować na miejsca stłuczone, na otarte, opuchnięte, ale nie powinny ananasa jeść osoby, które chorują na żołądek, a także te, które biorą leki uspokajające, antydepresyjne i leki przeciwzakrzepowe i antybiotyki. Po resztę zapraszam.